Cześć, witam Was. Odświęta ma-, odświętna mata i kręcioła może oznaczać tylko jedno, że model Jaka został ukończony. I jest to prawda, model Jaka został ukończony. E, miałem dzisiaj trochę wolnego, także szybko poszło. E, I co? No i chyba nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was tu bliżej i pokrótce opowiedzieć, co się zmieniło od naszego ostatniego filmu, od mojego, od naszego ostatniego spotkania oczywiście z Wami. E, no i ogólnie, żebyście sobie przyjrzeli się bliżej, e, mojemu wykonowi tej maszyny. Mm, oczywiście na koniec postaram się wrzucić, e, taką krótką galeryjkę, e, z sesji, e, zdjęciowej tego modelu. Oczywiście bez muzyczki, bo jak wiecie, prawa autorskie, także coś tam sobie zanućcie przy okazji. Także to tyle, jeśli chodzi o mnie. Zapraszam Was tutaj do mnie i czy może jakoś tak Was z boku tutaj dam, żebyście widzieli, jak się kręci i popowiadamy sobie. Chodźcie. No więc jak dobrze pamiętamy, wczoraj mieliśmy już położone, y, położone kalkomanie, czyli malowanie było zakończone, kalkomanie położone i tak dalej, i tak dalej. Co doszło, proszę Państwa? No, no więc po pierwsze zaszedł, y, tak zwany wash. Wash olejny po całości. Zrobiłem go taki bardzo ciemno-szary, mm, żeby nie powiedzieć prawie czarny, ale, ale nie, nie całkowicie czarny. Na górnych powierzchniach nie widać tego jakoś bardzo, poza tym, że się ściemnił mocno ten, yy, ten kamuflaż, aczkolwiek nie za bardzo. Teraz już tak jak już go oglądam, na chłodno i tak dalej, stwierdzam, że mógłby być troszeczkę ciemniejszy. Yy, Szczególnie właśnie ten kolor, ten kolor drugi. No ale już dobrze, jest jak jest, tak zostanie, nie jest źle, myślę. Co jeszcze? Oczywiście pokażę go od spodu, bo tutaj najbardziej widać ten wash. No i co tu jeszcze doszło? No doszły plamy, plamy z oleju, plamy z błota, jakieś zabrudzenia, zacieki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to wykonałem za pomocą kredek, e, i tuszy. I trochę jeszcze było właśnie olejów, również tutaj kładzionych. Także takie różnego rodzaju zabrudzenia, e, zabrudzenia, o tak będzie lepiej widać, Jezu. E, zabrudzenia na nim istnieją i są. E, powiem tak, e, kwiecień, koniec kwietnia czterdziestego piątego roku w okolicach Berlina był dość mokry. Pogoda była taka se, a lotniska, na jakich bazowały te samoloty, do, do najlepszych nie należały. Były to polowe lotniska, jakieś tam zapasowe lotniska Luftwaffe. Także jak najbardziej brud, brud, błoto i tak dalej były mm, często spotykane.
Także samoloty nie były jakoś mega intensywnie eksploatowane oczywiście. Na tym samolocie nie odniesiono żadnych zwycięstw, wykonał on szesnaście lotów bojowych i teoretycznie w żadnym nie użył uzbrojenia, także hmm, poza przestrzeliwaniem go przez mechaników to chyba się nie nastrzelał. Także, także nie jest jakoś mega mocno, mega mocno wyeksploatowany. Tak jak mówię, nie brał udziału bojowego za bardzo w swojej karierze i, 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 i co? No uszkodzenia typowe tutaj na masce, prawda, powstają, jak się te blaszki wszystkie ściąga, demontuje, łazi się po tym, także delikatnie tu go troszkę po-, poobtłukiwałem. Te zabrudzenia z boku na, na ścieżkach do kabiny, oczywiście błoto, oczywiście jakiś tam kurz. Paliwo nie było najlepszej jakości, także okopcenia na burtach także jakieś tam były. No może nie tak intensywne jak ja to zrobiłem, ale no mówię, jak jest dobre światło, to tego nie widać, a w takich cieniach naprawdę się uwypukla. No cóż, wydaje mi się, że model wyszedł mi całkiem fajnie. Mi się podoba ogólnie. Powtórzę tutaj to, co mówiłem wcześniej, samo składanie tego samolotu to jest po prostu bajka. Wszystko pasuje, nad niczym się nie trzeba zastanawiać, kombinować. Także mogę go polecić wszystkim modelarzom, jak najbardziej tym zaawansowanym i tym, którzy by chcieli coś tam sobie popróbować. Co do uwagi, co do malowania, to mówię, dla mnie te kolory z instrukcji są za ciemne, te, które ja uzyskałem, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, aczkolwiek te, które ja zrobiłem, to troszeczkę są za jasne, te mówię, ten drugi kolor, więc tu trzeba by wypośrodkować jakoś, ale tak naprawdę powiem szczerze, ja nie wiem, jak te kolory wyglądały. Są zdjęcia tego samolotu, ale są bardzo przepalone, bardzo są bardzo jasne i naprawdę nie widać, nie widać, czy ten kontrast między tymi kolorami był duży, czy jednak nie był taki wielki. Aczkolwiek ta wizja, którą zrobiłem, mi się podoba. Eksploatacja też mi się podoba. Antenki, wszystko, śmigło było też podrapane, yy, mocno wyeksploatowane. Także przyjmijmy, że jest trzydziestego kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, lotnisko niedaleko Berlina i, i co? I zaraz będziemy kończyć. Także to tyle, jeśli chodzi o tego Jaka. Dużo o nim możecie sobie poczytać na, na stronie Army, tam jest obszerny, obszerny taki artykuł, się nazywa Szczęśliwa Trzynastka Hugona, może tam na dole, na dole w, W opisie, jak nie zapomnę, wrzucę link. I co? No i nic. Nie pozostaje nic innego, jak powiesić go na, na półeczce, tam gdzie jego, na półeczce, Boże, na ściance, tam gdzie jego miejsce i bierzemy się za model kolejny. Także jeśli chodzi o Jaka, to wszystko. Oczywiście mam nadzieję, że dobrze się bawiliście razem ze mną, sklejając ten samolot i na filmikach, i na live'ach, na które serdecznie zapraszam. Oczywiście wszystkie są do obejrzenia na moim kanale. Więc co? Nie pozostaje mi nic innego, jak się z Wami w tej chwili pożegnać i powiedzieć do zobaczenia w następnym modelu. Trzymajcie się, hej!